Stone Town to zabytki, kultura i jedzenie. Stone Town to zabytkowa część Zanzibar City, czyli stolicy wyspy. To w tej części wyspy, w tym mieście mieszka najwięcej ludzi i jest to miejsce, które nie bardzo nadaje się na wakacje takie plażowe, ale jeśli macie czas, fajnie tutaj zostać na jedną lub dwie noce, nie tylko wpaść na chwilę, bo wieczorem fajnie te butiki, nocny market tutaj znajdziecie, fajnie pochodzić po tych sklepikach, no ma to swój klimat. Jeżeli lubicie zwiedzać, to myślę, że na pewno warto też tutaj wpaść. To masa klimatycznych knajpek, takich lokalnych, tak jak ta. Jedzenie w dobrych cenach, taniej niż w lokalnych knajpach, nawet gdzieś tam w Matemwe. Pyszna kawa i taki ciekawy klimat. Ciekawe miejsce.
Łukasz już użył słowa ciekawy zbyt wiele razy moim zdaniem. Ja powiem, że jest bardzo ciekawie. <laughs>
Ciekawe to jest, nie?
Urocze, taka oaza wśród tych uliczek z tymi kablami całymi, ale te budynki mają taki dla mnie urok. Dla niektórych może to, wiecie, wyglądać jak jakieś stare, brudne, jakieś po jakimś pożarze. A tutaj uwielbiamy po prostu sobie spacerować wśród tych uliczek, zatrzymać się gdzieś, wypić sobie pyszną kawkę, bo jest mnóstwo takich, wiecie, typowych, standardowych sklepików z tym całym takim powtarzalnym, lokalnym, nie chcę użyć słowa paździerzem, ale wiecie, te takie koszulki poliestrowe i te koraliki od tych Masajów, to jest wszystko to samo, a warto się przejść i wyszukać takie perełki, coś innego, na przykład, nie wiem, te sandały z tych materiałów, torby, piękne rękodzieło, jakieś drzwi drewniane. No naprawdę jest tego mnóstwo i stąd tam jest świetnym miejscem, żeby kupić wyjątkowe pamiątki z podróży.
Moi drodzy, to było chyba najlepsze jedzenie w Stone Town do tej pory. Lokalna knajpa, cudowne coconut curry z rybą. Natalia miała z ośmiornicą. Coś wspaniałego. Naprawdę polecamy. Nie wiem, skąd się bierze ten Lukman, że to takie popularne. Lokalni chyba naganiają na to miejsce. Nie wiem, może mają jakieś udziały w tym, jakieś prowizje.
Możliwe.
Ale zdecydowanie tą knajpę Stone Town Cafe polecamy, o wiele smaczniej.
Stone Town Cafe. Niepoważne to jest.
Toasted coconut bread, moi drodzy, i do tego owoce sobie wzięliśmy i taki miks cudowny.
Musicie to spróbować.
Koniecznie spróbujcie.
A Lukman, mówię, dla mnie to jest tak przereklamowane i tam jest taki minus, że po prostu wchodzicie, tam jest taki Saigon, milion osób,
Tak. Nie ma cen.
jest taki skwar, ja się nie zalewam od razu potem, jest bardzo niekomfortowo i nie ma cen i wtedy nie wiadomo w ogóle, ile płacisz, co w ogóle bierzesz, tam nie wiem, dla mnie to jest w ogóle przereklamowane na maksa.
Tak. O wiele bardziej polecamy tą knajpę.
Jest i smaczniej, cenowo, mniej więcej podobnie, także
I tak komfortowo macie menu, wiecie za co płacicie, dostajecie, miła pani, nie wiem.
tak, bardziej po naszemu. <laughs>
Jakoś tak bardziej cywilizowanie. Ale to ciasto ja nie wiem, ja po prostu...
O, cudownie, cudowne było. Dobra, lecimy na hotel i później wynurzymy się ponownie, to damy znać.
Bo ja już nie mogę chodzić, bo mam całą mokrą spódnicę od potu i po prostu takim, wiecie, jak gejsza chodzę. <laughs>
Jest gorąco, naprawdę. Jeżeli przyjedziecie tutaj luty, marzec, styczeń, to jest najcieplejszy okres tutaj.
Chodź, zejdziemy z tej
Będzie bardzo gorąco. Moi drodzy, a to jest hotel Tembo, a Tembo oznacza, jak już się można domyślić, chyba słoń.
Welcome to Zanzibar! Zanzibar, Hakuna Matata! Habibi, welcome to Zanzibar! Walker!
Moi drodzy, ten hotel, w którym się zatrzymujemy, jest za nami. Jest fajny z tego względu, że tutaj łatwo później się dostać na kontynent.
Zostawimy link na dole do tego hotelu, bo największą jego zaletą jest to, że jest bardzo blisko portu, z którego odpływają każdego dnia już od 7 rano promy na kontynent. I my właśnie jutro z samego rańca o 7 rano wyruszamy do Dar es Salaam. Zaczyna się nasza nowa kontynentalna przygoda, także zostańcie z nami. I właśnie jest to wielka zaleta tego hotelu. Ale jest czysto, trzeba to przyznać.
Bo jest naprzeciwko praktycznie portu, nie? Tak trzeba dodać.
No, jest może lekko zaniedbany, wymaga jakiegoś tam remontu, może posprzątania.
Mają remontować w porze deszczowej, może będzie lepiej niedługo.
Aha, w porze deszczowej. Ale właśnie to jest jego duży plus, fajna lokalizacja. Tu macie już blisko port, te całe życie nocne, nocny market, blisko są te wszystkie atrakcje, Freddie Mercury's dom, no, dom Freddie'ego Mercury'ego, całe stare miasto, także fajna taka baza wypadowa, myślę.
W centrum Stone Town praktycznie, no. Jak najbardziej polecamy. Cenowo wychodzi taniej niż na przykład Maru Maru. W Maru Maru nie zostawaliśmy, to tam macie basen na dachu. Tutaj niestety basenu nie ma. Ale jak się nie planujecie kąpać, to jest super, jest chłodno, klima działa. Moi drodzy, jeżeli zaplanujecie sobie zwiedzanie Stone Town, to można sobie znaleźć przewodnika już wcześniej i z nim przyjechać do miasta. A jeśli wam się nie chce,
Nie musicie nic planować, bo wystarczy, że staniecie tutaj autem albo wysiądziecie tutaj koło Domu Cudów i już oferują wam wycieczki wszelakie kapitanowie lokalni.
Koło właśnie Domu Cudów jest parking i na tym parkingu zawsze znajdziecie przewodników. My jeszcze nie byliśmy, żeby ich nie było. Lokalni przewodnicy, którzy za kilka, kilkanaście dolarów pewnie będą chcieli na początek więcej, potargujcie się i oprowadzą was kilkugodzinny spacer po mieście ze wszystkimi atrakcjami. Także można tutaj śmiało przyjechać sobie po prostu w ciemno.
Albo zawiozą was łódką na pobliskie wysepki.
Tak, też oferty na Prison Island, są oferty na Nakupendę, także wystarczy się przejść wzdłuż wybrzeża i będą wam oferować takie rzeczy. Więc śmiało przyjeżdżajcie nawet w ciemno.
A jeśli macie chęć na zimny napój, to tutaj jest taka fajna lokalna restauracja Meeting Point Cafe i jest bardzo tania soda.
Tak, 1500 soda water czy jakaś cola, także połowę praktycznie taniej, bo przeważnie w restauracjach 3000 shilingów kosztuje. To jest po 1500 przy samym morzu. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj z Tonym w Stone Town. Tony poopowiada nam kilka rzeczy, odpowie na kilka pytań. Okay, Tony, what you just told me, please, please say, who did you met in person here in Zanzibar?
Mm-hmm. I meet Popek, someone, he's singer in the Polish. Actually, people, they know him. He just told me he's known as King of Albania or Popek Monster. If I tell people like this, everyone is gonna know him. <laughs>
Can I ask you to test the sweets you got from Natalia?
Yeah, it's quite a really good sweet.
Oh, you tried already?
Yeah, I tried already. It's really nice. Yeah.
Oh, I thought you were gonna do this in front of the camera.
No, because it was really good. Then I was just like finished. Oh. <laughs>
Oh, okay. Tony dostał krówki od nas. So you say you like it?
Yeah, it's really good. This chocolate inside it has like wet. Yeah, yeah.
Yeah, it's like wet inside, yeah, and dry outside.
Mm-hmm. Yeah, sure.
It's very old. Like when I was a child, I remember these.
Yeah.
So it's like for many years made in Poland.
Okay.
Very popular.
I tested today. It's my first time.
It's called krówka.
Krówka.
It means cow, little cow.
Krówka. Okay.
Yeah, that's why the colors on it is black and white, like a cow.
Krówka. Krówka chocolate. Yeah, it's cow. Okay.
Moi drodzy, w zeszłym roku kończyliśmy naszą przygodę na Zanzibarze właśnie w tej knajpie. W tym roku ponownie tutaj. Ryba nam się spodobała, chociaż w tym roku mamy jedno fajne odkrycie, w której mają cudowne desery i jeżeli będziemy mieli miejsce, to jeszcze chyba na ten deser zajdziemy dzisiaj, coś czuję. Jak dobre te desery są, proszę.
O, to jest tak, <clears throat> jakby was miziały języczki miliona puszystych kotków po żołądku. <laughs>
O, nasze jedzenie jeszcze przyszło.
Wow!
Wow.
How beautiful!
Wow.
Widać coś? Ja cię, karibu Zanzibar. Tego wcześniej nie dostaliśmy.
Nie, ale kochane panie, one coś czują, że to jest ostatni raz.
Te panie chyba wyczuły, że to nasze pożegnanie, bo wcześniej zamawialiśmy i dostaliśmy to samo danie z tuńczykiem zamówiłem, a teraz z takim napisem cudo, Natalia zdjęcie zrób.
Wow.
Dobra, bierzemy się za to. Także, moi drodzy, pyszne jedzenie, jeśli ktoś lubi sushi, restauracja Masa w Stone Town, naprawdę smacznie. Ceny taniej niż w Europie, ale no, na Afrykę dosyć drogo. Ale jak ma się chęć na odmianę, na coś innego, to myślę, że warto. Teraz idziemy jeszcze na deser do Stone Town Cafe. Tam mają wspaniałe desery. I drodzy, wracamy z wielkim rozczarowaniem ze Stone Town Cafe, bo nie było dzisiaj naszego ulubionego ciasta.
Nigdy już tutaj nie wrócę. Taki zawód po prostu na koniec.
Dobra, przekładamy prom w takim razie.
Serio, ja jestem zdolna przełożyć o jeden dzień ten prom dla tego ciasta.
<laughs> Dla tego ciasta? Stone Town to miejsce z bogatą historią i kulturą. Znajdziecie tutaj piękne, malownicze, wąskie uliczki z wieloma sklepikami z pamiątkami. Stąd też dostaniesz się promem na ląd do Dar es Salaam albo samolotem do Aruszy, do Kilimandżaro czy również do Dar es Salaam. Jest to obowiązkowy punkt dla każdego miłośnika zwiedzania, atrakcji, architektury i tym podobnych. Znajdziesz tu m.in. Dom Cudów, Muzeum Freddiego Mercury'ego, Stary Targ Niewolników i wiele, wiele więcej. Bardzo popularny jest tutaj wieczorny market, na którym znajdziecie dużo lokalnego jedzenia, dużo grillowanych owoców morza i tak dalej. My jednak polecamy też odwiedzić fajne restauracje, które tutaj mają naprawdę bardzo dobre. Najnowsze nasze odkrycie to Stone Town Cafe, w którym jedzenie jest wyśmienite. Polecamy spróbować i zarówno dania główne, z curry i desery. Coś wspaniałego. Mają tu też świetne sushi i świetną kuchnię japońską w restauracji Masa. Więcej polecanych przez nas miejsc i ciekawych informacji na temat Stone Town i nie tylko znajdziesz w naszym e-booku, który można zakupić. Link znajdziecie na dole pod filmem. Kupując ten e-book dostajecie też kody rabatowe na przewodników na wyspie, na wynajem samochodu, także oszczędzacie pieniądze, można więcej zaoszczędzić zdecydowanie, a wspieracie przy tym nasz kanał, powstaną nowe filmy z informacjami.